I dla komfortu podróżowania lewa noga na tej malutkiej stopce. Pozycja normalna, lekko pochylony nad kierownicą, patrzymy do przodu, nie na koło, tylko przed siebie i jedziemy. Jedziemy powolutku, powolutku. Jedziemy szybciej, zbliżamy się do wejścia w łuk. Tak jak powiedział przed chwilą prezes. Przejeżdżamy kupką do przodu, wysuwamy lewą nóżkę i pochylamy motocykl w tej pozycji. Generalnie tutaj z noskiem główka kierownicy, żeby nie było na tej zasadzie, że motocykl jest tak, bo nam ucieka. My trzymamy ten motocykl na prawej nóżce i tutaj na udzie pod siodełkiem.
Wszystko, co ważne, rodzi się w bólach. W tym roku postanowiliśmy jako Klub Motorowy Cross otworzyć szkółkę żużlową. Oczywiście pogoda nas nie rozpieszczała i do tej pory padały deszcze. Tak samo mieliśmy problemy z wyjazdem na tor z powodu tego, że homologacja się skończyła. Ale w dniu wczorajszym odbył się finał Złotego Kasku i dzisiaj jesteśmy tutaj z motocyklami, czekamy na pierwszych chętnych, którzy by chcieli spróbować swoich sił na motocyklu żużlowym. Zobaczymy, co się będzie dalej działo. Oczywiście pada dalej deszcz i na torze stoi traktor. Mamy nienapompowaną bandę, ale co by się nie działo, na pewno dzisiaj motocykl jakiś zawarczy.
Najwyższa pora, aby Lubelska Szkółka Żużlowa rozpoczęła działalność. Mamy kilku zawodników pozyskanych z miasta, mamy doskonale już radzących sobie zawodników, którzy startowali w motocrossie. Zaczynamy!
Dla mnie to jest totalna nowość ze względu na to, że przyszedłem tutaj z motocrossu. Dzisiaj będę jeździł pierwszy raz na motocyklu żużlowym. Chcę po prostu spróbować, jest okazja, to dlaczego nie?
Aktualnie jeździłem na krosie, chcę spróbować teraz swoich sił w żużlu. Dyscypliny niby podobne. W jednym i w drugim adrenalina. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Może to będzie dalsza zajawka, może nie.
Tak, czekamy oczywiście na zgłoszenia młodych chłopców w wieku od 14 do 16 lat. Zapraszamy ich do siedziby klubu przy Alejach Zygmuntowskich 5, przy obiekcie, przy sporcie, stadionie żużlowym.